Okazja dobrze znana. ósmego marca, Dzień Kobiet. Ale spotkanie niecodzienne. Dlaczego? Bo do Urzędu Miasta zaproszone zostały panie związane z budową tunelu w Świnoujściu.
Że to, że to kobiety tak naprawdę podejmowały decydujące decyzje związane z budową tunelu.
No nie da się ukryć.
I, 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 i słuchajcie, i no, jeżeli problemy jakieś były, to dzięki mężczyznom, którzy stwarzali.
I rozwiązywały problemy, panie prezydencie, i rozwiązywały problemy. A nie tworzyły.
Mo- możemy, możemy to zapisać.
Dużo, dużo.
Okej, no w tym dniu wszystko możemy.
Nie tylko w tym.
Eee, oni nie słyszą, telewizja to nagra, jak sobie, jak sobie to odtworzą, to będzie już po budowie tunelu. Będziemy wszyscy szczęśliwi, e, szczęśliwi, że, że dotarliśmy wspólnie do tego szczęśliwego końca.
To skorygują pogląd o sobie.
Końca, na który panie, tu obecne i nieobecne, miały ogromny, ogromny wpływ. Chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to zaangażowanie, za tą chęć pracy, przyjazdu do Świnoujścia i chęć pozostania w Świnoujściu. Bardzo liczymy, że przynajmniej część z was pozostanie z nami, będzie tu tworzyło to, to nowe gniazdko swoje i, i, dla, i dla, dla, za jakiś czas Świnoujście powiecie, że to jest wasze miasto. Bo tu również realizujecie swoje plany, cele, bo tu zbudowałyście tunel, za który wam bardzo serdecznie dziękuję, a z okazji święta życzę spełnienia marzeń. Te marzenia każdy powinien mieć i dążyć do tego, żeby je spełnić. Życzę dużo zdrowia, będzie ono wam potrzebne, żeby te marzenia zrealizować. Wszystkiego dobrego.
A żeby państwa, pani zakorzenić tutaj w tym naszym mieście i poznać historię Świnoujścia, to przygotowaliśmy takie drobne, drobne upominki z dedykacją, czyli baśnie i legendy Świnoujście.
Ja pokażę, nie pokażę.
Ja tylko krótko opowiem y, historię troszkę tej książki, bo autor y, Paweł Pieńkowski to jest świnoujścianin, y, człowiek, który pracuje w Szczecinie, ale zawsze marzył o napisaniu baśni i legend. Tak jak powiedziałam, miasto Świnoujście nie jest młodym miastem, o bardzo różnej historii, bo przecież tutaj byli wcześniej Niemcy i nie tylko. No, jest to polskie miasto, jak wiecie, po wojnie, więc generalnie cała społeczność jest dosyć taka mieszana, tak, napływowa, więc tą kulturę, tradycję to miasto buduje. Natomiast pan Paweł Pieńkowski postanowił pozbierać historie jak, naj, jak najstarsze z tych ziem. Rzeczywiście korzystał z różnych archiwów i to nie są takie legendy wyssane z palca, tylko oparte na legendach najstarszych, zapisanych gdzieś w jakichś dokumentach. I kiedy był u mnie i, i proponował Mówię o rozmowie mojej z nim, bo był również u pana prezydenta. Kiedy proponował wydanie tej książki, to mówi, że to jest taki świetny moment, bo on ma też historię o tunelu. Związaną, właśnie związaną ze całym Świnoujściem. I ta historia tutaj jest umieszczona i mówi, że bardzo mu zależało, żeby ta książka została wydana teraz, bo ona spina całą historię i tą budowę tunelu. I tę książkę chcemy Państwu podarować, to jest moją dedykacją osobistą.
Tytuł, tytuł to jest Baśnie i, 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 i legendy.
Legendy. I legendy.
To, to, to oczywiście to wasz, waszym dzieciom da, dacie do czytania, ale myślę, że jako, jako rodzice to też będzie dla was ciekawa, bo opisuje pewne elementy, które w tym mieście są, z którymi wiążą się pewne opowieści, e, o których do tej pory większość z nas, jestem absolutnie przekonany, nie miało zielonego pojęcia.
Dla dorosłych też są.
Przeczytacie pewne fakty dotyczące tego, co możecie w Świnoujściu zobaczyć jeszcze. Polecam lekturę, a potem w wolnych chwilach po zbudowaniu tunelu, bo teraz ciężko pracujecie, proponuję wycieczki, oglądając te, te fakty, które jeszcze są, które można w Świnoujściu zobaczyć.